Siemanko, z tej strony mefju, witam w kolejnym filmiku i dzisiaj mam dla Was dobrego newsa, ponieważ mam nowy sposób świeży na poprawę F P S-ów i to nie będzie jakiś sposób, wiecie, jak z mnóstwo różnych poradników, gdzie to Wam daje jakiś tam pół, pół F P S-a więcej, albo niektórym w ogóle zabiera jeszcze kilkadziesiąt F P S-ów, jest to randomowe, błąd pomiarowy i tak dalej. Tylko faktycznie sposób, który większości z Was pomoże, a przynajmniej już tak przechodząc do konkretów tej większości, która aktualizuje Windowsa. I tutaj do końca nie wiem, jak to jest z tym update'em Windowsa, ponieważ generalnie update Windowsa, który wszedł rzekomo czternastego października, czyli ponad miesiąc temu, on spowodował spadek F P S-ów w różnych grach, między innymi właśnie w C S-ie i to dosyć znaczący spadek, do czego zaraz przejdziemy. Natomiast wydaje mi się, że aktualizuje tam mniej więcej na bieżąco, nie? No ale w każdym razie miałem jeszcze bencha chyba sprzed ośmiu dni po update'cie, jak robiłem filmik o update'cie i tam F P S trzymały się w miarę równo, nie? I zmierzyłem sobie właśnie dzisiaj, jak ten trik chciałem sprawdzić i okazało się, że F P S mi mocno spadły. Czyli w przeciągu ostatniego tego, nie wiem, tygodnia, siedmiu, ośmiu, dziewięciu dni spadły mi F P S-y. Być może wam wcześniej, nie wiem, być może mi się opóźniło. W każdym razie prawdopodobnie zaobserwowaliście i to jest tak, jeśli macie Windowsa jedenaście, jeśli macie dziesiątkę, nie mam tutaj potwierdzenia, ale najprawdopodobniej wam F P S-y nie spadły. To jest ciężkie tutaj do stwierdzenia, bo byście musieli sami benchować regularnie, ile macie F P S-ów, ale tak wstępnie wydaje mi się, że dziesiątkowiczów to nie dotyczy, wszyscy, którzy mają jedenastkę i robią aktualizację, no to spadły F P S-y o dużą ilość, więc to de facto nie jest jakiś wielki sposób na poprawę F P S-ów, tylko sposób na powrót do F P S-ów, które były przed. Sprawdź stronę skin kropka place, która oferuje natychmiastową sprzedaż skinów za gotówkę. SkinPlace wyróżnia się spośród innych stron do instant cash outu naprawdę wysoką oferowaną ceną, która często praktycznie dorównuje cenom skinów wystawianych przez graczy na marketach player to player. Z kodem mefju lub klikając w link w opisie dostanie się dwa procent bonusu przy pierwszej sprzedaży. Dostępne są popularne metody wypłat, na przykład karta Visa i PayPal oraz przelew SEPA z odpowiednio cztery procent, sześć procent i dwa procent prowizji. Dokładne informacje na temat wszystkich prowizji zobaczycie, rozwijając menu strzałką, gdzie zobaczycie również system lojalnościowy, który pozwala zyskiwać nawet do dwa i pół dodatkowych procent hajsu po sprzedaniu większej ilości skinów. Na stronę logujecie się standardowo Steamem, podajecie trading i e-mail i możecie sprzedawać skiny. I w związku z update'em Valve SkinPlace oczywiście musi poczekać osiem dni od wykonania trade'u, żeby móc Wam bezpiecznie wypłacić środki. W moim przypadku proces akurat był instant i zajął niecałą godzinę, bo mam V I P na stronce, o którego też się można starać. Polecam SkinPlace, link w opisie. Więc zaczynamy sobie tutaj od przykładu tego Toura, od którego się dowiedziałem o tym właśnie, o tej rzeczy, aczkolwiek teraz widziałem, że już to lata wszędzie i dużo ludzi ogólnie z całej, powiedzmy, przestrzeni komputerowej, grajkowej, bo to niby wiele gier afektowało, nie wiem już czasami po angielsku, sorry. W każdym razie w jego przypadku widzicie, że tutaj mamy różnicę w average, mamy jakieś tam czternaście F P S-ów, to nie jest niby dużo, ale też nie wiem, bo chyba pięć osiem jeden dziewięć cztery ja chyba tą wersję miałem, no nie będziemy się zagłębiać szczególnie, bo to chyba w większości Was nie interesuje. W każdym razie w jego przypadku to jest czternaście F P S-ów na average i jakieś tam trzydzieści pięć na, to jest jeden procent low average. Więc przechodząc już do konkretów, tylko powiem, że u mnie poprawa jest większa, ale to wiadomo, to zaraz potem powiem. W każdym razie podstawowa rzecz, którą musicie zrobić, to Wam dam oczywiście link w przypiętym komentarzu, w opisie wszędzie.
No i to jest po prostu, tutaj jest opisane, o co tutaj chodzi, nie? Że jest gorszy performance w wielu grach po właśnie zaupdate'owaniu do, do tego tutaj update'u, ja sobie to wpisałem i tutaj niby właśnie data jest trzydziestego października, po prostu instalujecie tutaj, pobieracie click here, pobieracie, instalujecie sterowniki, więc jakby to jest koniec poradnika w tym momencie, nie? Jak chcecie, możecie włączyć film X D. O, tutaj właśnie widać, czyli ja miałem te pięć osiem jeden osiemdziesiąt, a Thor miał to ma pięć osiem jeden dwadzieścia dziewięć, czyli on też nie ma tego najbardziej aktualnego, więc jego porównanie jest troszkę inne, nie? Być może u niego byłaby taka sama różnica F P S-ów jak u mnie, troszkę większa, gdyby miał właśnie ten sam ster i przechodził z tego osiemdziesiąt na dziewięćdziesiąt tutaj cztery. Więc tak jak mówię, sprawa jest prosta, pobieracie, instalujecie. I tutaj w ogóle ciekawą rzeczą to jest to, co Nvidia napisała, czyli to, że generalnie, tak tutaj skracając wam całość, no to oni wiadomo, co jakiś czas wypuszczają sterownik, tak? Ale to jest tak co jakiś dłuższy okres czasu, natomiast wiadomo, że wielu użytkowników, to jest na koniec napisane, wielu z was no bardzo tego potrzebuje, tego typu zmian, więc właśnie wypuszczają taki hotfix driver, który wiadomo jest mniej bezpieczny, bo to jest jakby wersja beta, lepiej jest poczekać na pełny, ale wielu, wielu osób rozumieją, że wielu osób to chce. I właśnie dlatego dostarczają tylko właśnie takie hotfix drivery przez Nvidia Customer Care Support Site na, na Twitterze właśnie. Tam był też, to nie było na jakimś tam oficjalnym, nie wiem, że nowe stery, chociaż na oficjalnym chyba też takie rzeczy nie dają, nie? Ale właśnie trzeba było gdzieś tam, no jakieś takie konto, które gdzieś tam, nie wiem, ma z dwadzieścia koła followów, oczywiście złota weryfikacja, więc tutaj ten link, który, który kliknąłem, tutaj zresztą widać, że nvidia kropka nie, ale jakby jest legitny, bo też jest z Twittera kliknięty jak coś ze złotej weryfikacji i tak dalej. Więc normalnie jakbyście tam chcieli w tym GeForce Experience tam cokolwiek kupierać, tam tego jeszcze nie ma, nie? To jest taki typowo dla takich, co śledzą, nie? Nowy sterownik świeżutki, no i tak jak mówię, no wydaje mi się, że też jest wiele gier, które w ogóle miałyby większe problemy, natomiast zobaczycie u mnie, o ile się F P S-y pogorszyły przez ten update Windowsa, który właśnie to spowodował i do jakich wielkości to wróciło. Dobra, włączyłem kamerkę, tutaj macie moje benche i tutaj na przykład jest bench z ostatniego update'u, który właśnie filmik był osiem dni temu, co powiedziałem, że nie ma żadnej praktycznie różnicy, bo tam był jakiś tam performance improvement czy coś. No i faktycznie okazało się, że to praktycznie jest w granicach błędu pomiarowego. No i te osiem dni oczywiście nie robiłem żadnego bencha. Dzisiaj jak właśnie zobaczyłem ten tweet, to sobie pomyślałem, kurde, może mi też faktycznie spadło, a może w ogóle mam takie same, a będę miał jeszcze więcej F P S-ów. Liczyłem właśnie na to, nie, że będę miał więcej F P S-ów. No i zrobiłem tego bencha, patrzcie tutaj, nie, liczyłem, że będę miał też tam te osiemset jedenaście average, ja tu nagle patrzę, boom, siedemset siedemdziesiąt bez żadnego powodu, nie. Znaczy tam były jakieś drobne update'y C S A, albo nawet tylko jeden, ale to naprawdę niczego nie zmieniało. Co zaraz zresztą zobaczycie. No i tutaj siedem siedem jeden, wyniki tam jeszcze zrobiłem chyba jeden. Generalnie wiadomo, jak sobie popatrzycie, low i tak dalej, no wszystko no w miarę podobnie. No i właśnie sobie zrobiłem tego hotfixa, no i teraz sobie porównajmy właśnie, zobaczycie zresztą wyniki hotfixa na początku, czyli jest ciutkę mniej, nie? Bo tutaj było przed, było te powiedzmy okolice osiemset dziesięć, ale to też może być granica błędu pomiarowego, bo ten przykład jest osiemset, W drugim runie jest osiemset dwa, to tam też był restart gierki, różne rzeczy próbowałem, tam jeszcze był jeden run dodatkowo, więc tutaj widzicie, w trzecim runie na przykład wyszło osiemset pięć, więc być może na przykład to były jakieś dwa lucky runy. Powiedziałbym, że generalnie dotarliśmy, w szczególności chyba tutaj potem w tym ostatnim, w tych wszystkich lowach i tak dalej, dotarliśmy praktycznie w granicy tam błędu pomiarowego, jakiegoś tam poniżej procenta czy coś różnicy, więc zakładałbym, że ten hotfix faktycznie przywraca do stanu tego, co było przed. Tylko tak jak mówię, u niektórych ten spadek F P S-ów mógł nastąpić, nie wiem, bo to niby ten update był czternastego października, nie? Windowsowy wchodził. Więc ten, ten spadek mógł nastąpić ponad miesiąc temu, oczywiście kiedy żaden słoik dżemu. No więc tyle, jak sobie zainstalujecie, dajcie, zbenchujcie sobie przed, po, jeśli benchujecie przed, to też się możecie podzielić. Generalnie czekam, aż się podzielicie, ile wam dało to zysku, bo generalnie wiecie, ja mam dobry P C, znaczy no dobry, bardzo dobry P C, natomiast no na pewno to, że mam czterdzieści tam F P S-ów więcej, to nie znaczy, że tam powiedzmy te, no ile, pięć procent więcej, <clears throat> no na lowach może troszkę więcej, to jakieś dziesięć procent czasami może nawet, no to też nie znaczy, że u was też będzie tylko tam pięć procent. Ja na przykład nie wiem, być może jak macie słabszy P C, macie średnie, znaczy ten średni average chciałem powiedzieć. Jak macie średni average trzysta, to wam te czterdzieści procent, czterdzieści F P S-ów też będzie, nie? No a wtedy to już jest dużo procentów, nie? Ponad dziesięć na pewno. I tak dalej. Dobra, to chyba tyle. Mam nadzieję, że się przydało. Myślę, że tak jak mówię, w większości się przydało. Kto w ogóle tak by the way, też kolejna ciekawostka, kto w ogóle nie ma Windowsa jedenaście? Ja tutaj nie mówię, bo to mogła być kwestia po prostu przejścia na nowy Windows i jakby w pewien sposób jakby reinstala Windowsa, co oczywiście często F P S zwiększa. Tego nie wiem. Natomiast w ostatnim filmiku o monitorach sześćset dziesięć herców oraz, może już dam sobie kamerkę taką na sam koniec, w ostatnim filmiku o monitorach, który zresztą polecam, bo naprawdę był mocny, tam może troszkę trzeba poczekać do troszkę tego filmiku zobaczyć, żeby do takiego mięsa się dostać, ale chciałem wszystko rzetelnie omówić. Więc w tamtym filmiku wspominałem, no generalnie polecam sobie zobaczyć o monitorach najlepszych uważam na ten moment, no w sumie najlepszym, ale to jest właśnie nie wiadomo, tam mówiłem też o nowym monitorze, który świeżo wychodzi, ale został wycofany z polskich sklepów póki co, nie wiem jaki jest powód. O tym wszystkim sobie mówiłem, o wielu bardzo ciekawych rzeczach dotyczących monitorów, więc polecam sobie zobaczyć, bo filmik, jak się mogłem spodziewać, oczywiście nie zrobił zbyt dużo wyświetleń. Natomiast chciałem tutaj do czego, do czego dążyłem na początku. Chodziło mi o to, że ja generalnie właśnie po to, żeby korzystać z monitora powyżej pięciuset herców, to trzeba zainstalować Windowsa jedenaście, ponieważ na Windows, na Windowsie dziesięć mamy ograniczenie tylko pięćset herców, wyżej się nie da. Więc ja instalując tak z musu tą jedenastkę, okazało się, że zyskałem pięćdziesiąt F P S-ów na wszystkim. Znaczy no tam może na, na lowach tam nie wiem, mniej czy czterdzieści czy coś, no ale generalnie, albo tylko na average to było, ja już tam nie pamiętam. Ja to wszystko benchowałem i tak dalej, już teraz mi się nie chce w tym sprawdzać. Natomiast no generalnie polecam spróbować przesiadkę na jedenastkę. Nie wiem, możecie się zorientować bardziej, ja tylko mówię po prostu, że w moim przypadku mi pomogło. Kolejny filmik oczywiście przed Majorem, nie martwcie się, będzie pikiem, ale no co, myślę, że w niedzielę chyba, nie? To jest odpowiedni moment tak na, no ostatni moment, nie ostatni moment. Dobra, jeszcze raz już dobra, żegnam się teraz po raz ostatni, do zobaczenia, nara.